Jak Minecraft, lepiej? Lepiej. To patrzę, tu na mnie z góry dziachają. No by i mogły. Yeah, Jesus, Jesus, Save me! Save me! Save, uh, uh, oh my God, no, Minecraft. How are you now? Peter? That's great. Dobra. No dobra. Ciekawe skąd się wziął ten creeper. Z powietrza. Prawdopodobnie. Probuje się spawną w nocy, nie wiem gdzie, ale się spawną. Dobra, zaczynam się bać tego miejsca, musimy stąd zdjąć jak najszybciej. Zjemy tędy na swoją starą, dobrą ścieżką. Kajc. God, save me, please. Nie chcę nic więcej. Save me, only co mnie nie woń? Nic. Zamoruję. jeszcze nie koniec, kiedyś tu wrócimy. Ale! Wygrałem zakład z wyman! Zrobiłem długi odcinek, pozwiedziałem jaskinię na jakimś papawnera i przeżyłem! Oh, yes! Wygrałem dwa złote! I dwa złote bliżej. to niczego. Bo w planach nie ja mam stopienia. Wow, coś tu jest. jak zwykle świnka, kampi. Chcę wejść. Chcę ja nie dam. Wow, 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 wow. Someone here? Zaraz, lukniemy to. A to z górki. O, jest. Portal, wystraszyłeś mnie. Myślałem, że to zombiak. O, creeperki. Creeperki, szkieleton... Szkieleton, więcej creeperków... Jeszcze jeden szkieleton... O oh, Jezus... Jezus... O, oh, o, oh, o... Oh. Ma, ma... My g... g... Przepraszam was... O, oh, przestał. Więc dalej, Jezu. Minecraft zachowuj się, kurde. Zachować się nie potrafi Minecraft. Dobra. Dobra, spać. Dobra. Płoń! Płoń, płoń, kingf

Kurde! Zombie! Co za wariat? Co on tu robi? Creeper? No, co się kapisz? Co się kapisz? Awą? Nie, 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 Awa bye bye, trzeba znaleźć inny sposób. A ten sposób nazywa się łuk, którego nie mam. I strzały, których też nie mam. Co mi kampisz? Co kampisz? No pokaż się. Poker face. No, pokaż face. Poker face. Znowu Um, Ja dzisiaj mam jakiś taki dziwny dzień, kurde tak. Dziwnie się czuję. Nie wiem, czy dobrze. Chyba niedobrze. Ze mną. Okej. Okay. Co jeszcze? Pająk! Pająk! Shut up! Nobie! Kurde zachować się nie. Potrafię. No dobra. W następnym odcinku zrobimy kolejkę do naszej starej bazy. pa pa, umpa, umpa. Czemu ją umpa umpa? No skaczemy! No umpa umpa! To głupi creeper! Kurde. Fire. mam dosyć. No umpa! To jest głupi creeper, kumdy. kurde. Kurde co za idiota. No dobra, zrobimy kolejkę do naszej bazy podziemną. Będzie w dół, w dół, w dół, a później górę, górę, górę. Jak zwykle przy okazji coś wydobędę. System jasny, Nie, ta nazwa mi się naprawdę podoba. Ciekawe, co się dzieje w naszym mop Tower. Wow, już słyszę. Już słyszę zamknęła. Jesus, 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 Jesus. Spokojnie, Minecraft? Już jest to.